Nikt nie widział, jak wychodzi.
Gdzie ona się podziała? Przecież nie mogła tak zniknąć.
Wracamy za kulisy, muszą tam być.
Chodźmy. Zaraz, czekajcie, słyszę coś.
Dalej, Jasmine, pospiesz się.
Naprawdę?
Chodź, już tam na pewno ją znajdziemy.
W końcu ją poznamy? Nie mogę się doczekać.
Mówiłem, że tu jej nie ma.
I? No i co? Gdzie Felicity?
Gdzie jest?
Hej, nikogo tu nie ma.
Jaka jesteś spostrzegawcza, Jasmine?
Prawda? To jedna z moich największych zalet. Poza tym, to na pewno one zastawiły drzwi tym krzesłem. Jestem przekonana.
Teraz zbieramy się do Gavorna. Szybko. Chodźmy, musimy jak najszybciej zniknąć.
Gdzie tędy? W tę stronę! Szybko.
Jakim cudem nikt nie widział, jak schodziły ze sceny?
Mówiłem, że tu ich nie ma.
Jim, dlaczego kazałaś nam wyjść? Znasz Felicity?
Chciałabym, ale to Simon powiedział, że tam poszły.
Nie, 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 ja tylko założyłem, że tam poszły.
Tak, na pewno uciekła z Luną.
Słuchajcie, znalazłam coś na scenie. To Luny.
Pokaż. Tak, to z pewnością jej. Jest okropna. Nigdy bym czegoś takiego nie założyła.
Posłuchajcie, jeśli teraz wyjdziemy, to być może je dogonimy.
Tędy nie wyjdziemy.
Biegiem, ruchy, już, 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 już!
Wystarczyło odstawić krzesło.
Tam są! Chodźmy!
Już! Oj, Jam, zaczekaj! Nie mogę biec!
Dalej biegnij! Nie zatrzymuj się, są za nami! Stójcie! Dość tych kłamstw, Felicity. Pokaż się w końcu! Chcemy wiedzieć, kim jesteś.
Nie, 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 nie!
Niespodzianka!
Świetnie.
Może ktoś z was chce, nie wiem, mój autograf?
Ale ty jesteś...
Dorosła!
Na ekranie wydawałaś się inna. Miałaś też inny głos.
Jasne, tak, bo wiesz, przez telefon głos zawsze jest zniekształcony.
A, nieważne. Uwielbiamy cię.
Tak,
Tak, wielkimi fankami. Zrób sobie z nami zdjęcie, prosimy. Dziewczyny, myślałam, że Felicity jest raczej w naszym wieku.
Tak, ale w sumie nie ma się co dziwić, bo pisze tak poważnie.
Tak, ale jest aż tyle starsza?
Trudno. Zamiast gapić się i nawijać, nagraj ją.
Tak.
Musimy mieć wywiad na wyłączność dla stylu i szyku już.
Oj, tak. Felicity, możesz nam udzielić wywiadu dla Stylu i Szyku?
Teraz rozumiem, czemu nie chciałaś, żebyśmy poznali się osobiście. No cóż, skoro już wiem, kim jesteś, musimy porozmawiać. Przez kamerkę wydawałaś się inna, choć w sumie masz te same ubrania, ale brakuje pierścionka.
Wiecie, w sumie to świetnie, że poznaliście już Felicity. Możecie ją potem pytać, o co chcecie, ale teraz naprawdę musimy już iść. Chodźmy, bardzo was przepraszam.
Felicity, miło było. Chodźcie!
Oj, mamy fotki.
Mora, wielkie dzięki za pomoc. Na serio, uratowałaś mnie.
Drobiazg. Nie masz mi za co dziękować. Poza tym możesz mieć całkowitą pewność, że ten chłopak, ten roller track jest mega zabójczo i po uszy zakochany w Felicity.
Tak, Felicity może, ale nie we mnie.
Felicity to ty. Jeśli naprawdę chcesz z nim być, musisz zacząć działać, bo go stracisz.
Być może masz rację, bo kiedy ktoś się komuś podoba, trzeba coś zrobić, prawda?
Aj, prawie zapomniałam. Roller Track powiedział mi, że miałaś na ręku jakiś pierścionek w dniu waszej internetowej randki.
Ale jaki?
Nie wiem.
A tak, mój pierścionek.
A!
Jak dobrze, że mi mówisz.
No!
Cześć, Felicity. Jaka to była dziś niespodzianka. Wciąż nie mogę uwierzyć, że jesteś osobą, którą widziałem. Miałem inne wyobrażenia. Musimy porozmawiać. Czasami droga do sedna sprawy może być bardzo długa i kręta.